Witamy prosto z Doliny Baryczy w województwie dolnośląskim. Tutaj w tunelu pełnym rzodkiewek. Dzisiaj rzodkiewkowy poranek w pytaniu na śniadanie. Razem z nami Emilka Sznajder, rolniczka. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Stęskniliśmy się.
Och, my też bardzo.
Słuchaj, ale zaczynamy sezon i podobno rzodkiewka rozpoczyna ten e, sezon warzyw w ciągu roku, tak?
Tak, to jest królowa nowalijek.
Mhm.
To jest królowa nowalijek pełna witamin, minerałów i naprawdę, zobaczcie, jaka piękna. Rośnie nam. Ale od razu coś chciałam Ci pokazać.
Pięknie.
Popatrz, ona jest taka nadgryziona przez ślimaki.
Aha.
I ja myślę, że jak się kupuje takie rzodkiewki, wyszukuje gdzieś, to właśnie trzeba takie wybierać.
Takie nadgryzione nawet delikatnie, tak?
<laughs> Tak, tak, dlatego że wtedy mamy pewność, że nie są ani jakieś pryskane chemią, że wyrosły naturalnie, że wyrosły w ziemi, że tam były ślimaki, więc samo zdrowie.
Gdzie kupować rzodkiewkę?
Najlepiej na jakichś bazarkach, w warzywniakach, w lokalnych sklepikach osiedlowych.
Mhm.
Tam mamy gwarancję, że są to nasze polskie, wyhodowane w szczycie sezonu właśnie rzodkiewki.
Powiedziałaś, że mają witaminy, mają minerały, to oczywiste, ale w ogóle dlaczego warto jeść rzodkiewkę?
Rzodkiewka wzmacnia organizm przede wszystkim tym, że odtruwa organizm.
Mhm.
Podobno jest tak, że natura sama nam daje to, co w danym momencie jest nam potrzebne, więc jeśli jemy sezonowo, a teraz mamy kwiecień, najbardziej potrzebujemy odtrucia, oczyszczenia organizmu. No i właśnie rzodkiewka nam to zapewnia. Dzięki siarce, dzięki em, potasowi właśnie sprawia to, że nasz organizm jest silniejszy.
Królowa Nowalijek, bardzo mi się to spodobało. No dobrze, no to w takim razie kucnijmy tutaj, bo rozumiem, że ręce pełne roboty właśnie teraz z rzodkiewką są.
Mhm. Tak, tak. W tym momencie to, co robimy, to przeglądamy nasze rzodkiewki i wyrywamy te, które już są duże, a jednocześnie po to, żeby zrobić miejsce dla tych, które jeszcze chwilkę potrzebują. Zawsze tak jest, że w uprawie mamy kilka jakichś procent rzodkiewek, które już urosły, są gotowe, ale cała reszta będzie, myślę, tak za tydzień do zerwania, także tutaj za tydzień będzie pusto.
Aha. Ile tu mamy rzodkiewek?
Około dwudziestu tysięcy.
Jejku, pięknie, pięknie.
<laughs> I to nie koniec, to jest dopiero początek.
No właśnie, bo one rosną rotacyjnie, tak?
Tak, za dwa tygodnie będziemy wysiewać kolejne i kolejne i tak naprawdę będziemy wysiewać aż do końca września. Wszystko po to, żeby tą rzodkiewkę mieć cały rok.
No dobrze, a ona jest trudna w uprawie?
Nie, bardzo prosta. Bardzo prosta, także zachęcamy, nie ma się czego bać. Co jest najważniejsze, trzeba podlewać.
Podlewanie. To jest najważniejsze, jeżeli chodzi o rzodkiewkę.
Tak.
Co jeszcze?
Potrzebuje słońca, ale nie takiego pełnego, dlatego na przykład czerwiec, lipiec to nie do końca dobre miesiące, bo ona od razu pójdzie w kwiaty, yy, czyli w nasiona.
Mhm. Mhm.
Ale nie może też mieć dużo cienia, no bo wtedy się nie wykształci właśnie z korzeniem, tylko będzie nam szła w liście. Więc potrzebujemy rzodkiewkę, rzodkiewka potrzebuje zwyczajnej gleby, nie ma jakichś wymagań, ale przede wszystkim podlewania i umiarkowanego słońca.
No dobrze, proszę Państwa, dzisiaj u nas sianie rzodkiewki, ale także kiszenie rzodkiewki. Zatem warto być razem z nami. Rzodkiewkowy poranek w pytaniu na śniadanie trwa. Do zobaczenia.